Dzień dobry, dobry wieczór, witam was serdecznie, Arkadiusz Huk z tej strony. Jesteśmy w Hook Studio, a ze mną jest niezawodny i jedyny profesjonalny Michał Mikala Sawina Sawiński Drone and More?
And more. Już teraz tak.
Or Drone and... Aha, czyli już Drone No More.
<laughs> Już jest nieaktywne.
<laughs> Czyli już jesteś spoko, ziomuś.
<laughs> Tak jest, siemaneczko, witam was serdecznie.
Michałek, mordeczko ty moja kochana, my to znamy się już kupę lat, gdzieś chyba z 12, czy 11, czy 10, no z 12 gdzieś.
Tak jest. No 12 będzie na pewno, no.
Michał, na sam początek, tak jak zwykle, zaczynamy podcast nasz tutaj studyjny. Czym się zajmujesz w Hook Studio i co ty w ogóle robisz, człowieku?
Czym ja się zajmuję? Zajmuję się w zasadzie, kurde, można by powiedzieć wszystkim, bo od trochę realizatorki plus trochę może budowania kabiny pod kątem wygłuszenia.
To wszyscy tą kabinę widzę budują, nie?
Tak, <laughs> każdy ją robił, no ale wiesz, jeden robił, 10 patrzyło, także tak to wygląda, polska robota.
<laughs>
Jeżeli chodzi o inne aspekty, to wideo, foto, tym głównie się uparam, także jak najbardziej tutaj w tej materii dużo supportu od mojej strony.
Mhm. Może trochę przybliż, jeżeli chodzi o twoją firmę Drone and More, od kiedy ona funkcjonuje, czym ona się zajmuje, do czego dąży, co z tego będzie, jakie masz dokonania i jakie są tam jakieś rzeczy, które widać było, że osiągnąłeś, jeżeli chodzi o tą firmę.
W zasadzie za dużo pytań na jedną odpowiedź, ale zacznijmy od tego, że firma jest od 3 lat.
A, ja lubię, ja lubię. <laughs>
Zaczęło się od zajawkowego kręcenia po kątach, a później się to rozwinęło do tego stopnia, że mogłem już zrezygnować całkowicie z etatu.
Mhm.
Dziękuję za to, że mogę tak pracować, czyli robić to, co lubię i do tego dążymy wszyscy też studiem.
Mhm, mhm.
Jeżeli chodzi o dokonania, no to podczas pandemii trochę ono ułatwiła mi tak naprawdę zrobienie filmu o pustym Poznaniu. Film dostał nagrodę trzecie miejsce za pandemiczny film o mieście na Drone Festival 2020? 2019? Nie pamiętam.
No to jest nieważne, przed pandemią się nie liczy.
To jest nieważne.
No.
No, przed pandemią się nie liczy, także to już jest w trakcie.
W sensie rok, rok, nie dokonania, rok.
<laughs> Dokładnie, tak. Wszystko taka cienka czerwona linia, wyzerowane.
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
To, co było wtedy, to już nie ma i tak to wygląda.
Tak.
Nie wiem, bo zagubiłem się w tych wszystkich pytaniach.
Zagubiłeś się. No jakie masz plany, jeżeli chodzi o twoje tutaj śmiganie dronem, tak zwanym ziomik?
Na pewno chciałbym dokonać kilku jakichś fajnych projektów, które by pozwoliły, że na dużym ekranie można zobaczyć moje ujęcia.
Mhm.
Jest jeden taki dokument, który się montuje. Nie wiem, kiedy on dokładnie wyjdzie do kin niezależnych, ale dokument jest o piłkarzu, który pochodził z małej wioski.
Mhm. Mhm, mhm.
Jest to parasportowiec, czyli bez nogi, jak dobrze pamiętam.
I tak naprawdę film ma być dokumentem o tej osobie. Nie będę jakby przytaczał godności.
Tak, się okaże w czasie, że tak powiem.
Tak, bo no, film miał być w marcu zeszłego roku, a mamy marzec tego roku.
To piąty element tak zwanej produkcji <laughs> hip-hopowej, akurat to hip-hopowej, ale mi się wydaje, że te czasy, które takie są teraz, się wszystko porobiło, to piąty element to jest nie tylko hip-hopowy, tylko już taki ogólny.
Hip-hopowej <laughs> opóźnienie.
Że trochę się za bardzo zwolniliśmy trochę przez tą pandemię, za bardzo zwolniliśmy z naszymi jakimiś tam planami, ambicjami i każdy taki się zrobił trochę leniwy.
Tak, to już wszyscy będą mieli.
No dobra, Michał, wiemy też, że byłeś raperem, nawijałeś sobie kawałeczki, robiłeś sobie mixtape'y.
Tak jest, było, minęło.
Było, minęło, <laughs> dokładnie, dokładnie i dawno.
Nie, <laughs> nie poszło tak, jak miało pójść, no więc także plany można schować do kieszeni.
No dobra, znaczy to jest nieważne, ale pytanie, czy ty jeszcze jakiś masz zamiar gdzieś tam się udzielić, oprócz wiadomo, chyba że nie wiem, teraz będzie jakaś trzecie Hot 16 Challenge, to pewnie gdzieś tam się udzielisz, ale czy masz jakiś może gdzieś tam w przyszłości zamysł na to, żeby wrócić na tą, może nie scenę, ale do studia, masz tutaj, wiesz, fajne warunki, fajnych ludzi, więc...
Raczej wrócić może niekoniecznie, ale gdzieś tam jakąś gościnkę zawsze mogę przytulić.
Albo ewentualnie freestyle po pijaku, jak tam jest jazda.
Ewentualnie freestyle na kempie.
<laughs> Freestyle na kemp.
Nie będziemy przytaczali o czym, no ale trudno.
O Jezu. Właśnie, a propos Kempa, to tak trochę stęskniłem się za tym festiwalem i pamiętam, że tam było świetnie. Jakieś pamiętam, że byliśmy na koncercie Yelawolfa. Znaczy, ciebie nie było?
Ja byłem.
Nie.
Byłem.
Nie byłeś.
Byłem. Pokazałbym ci zdjęcie, że zrobiłem, ale mój telefon kręci trzecie ujęcie, więc jakby nie pokażę.
Aha, czyli dobra, byłeś. To mnie nie było. <laughs> Generalnie, bo ja pamiętam, że
Powiem ci tak, ja ostatnie dwa ostatnie utwory pamiętam i ty byłeś gdzieś obok.
jak był koncert. Mhm. Ale ja kręciłem tak telefonem i miałem głowę w dół, tak i to tak, byłem.
No, ale byłeś.
Fajnie wtedy było, bo pamiętam, że trochę sobie poszaleliśmy i taki mega był w ogóle klimat tego festiwalu. W ogóle myślałem, że trzeba by było znaleźć może jakiegoś sponsora, to w Polsce byśmy zrobili taki festiwal.
Słońce, ciepło. Problem, wiesz, jaki jest tego typu, że chyba już kempa nie będzie i w ogóle festiwali, które były w Festiwal Parku.
Nie będzie. Ale jego chyba nie miało w ogóle być jego nie miało być, mi się wydaje, przed jeszcze wcześniej, tam coś tam, jak oni mówili, że to może być ostatnia edycja, bo tam problem jest z tą miejscówką i ogólnie, że jest mniejsze zainteresowanie niż wcześniej, że większe zainteresowanie z Polish Hip Hop Festiwalem niż Kempem.
Tak, no. Tam problem też polegał na tym, że ludzie, którzy mieszkają w Hradec Králové, moim zdaniem mieli też problem z tym, że przez okres wakacji mają 5 chyba czy 4 festiwale i miasto jest taką trochę żulernią nagle.
Mhm. Aha. No ale to był taki dobry festiwal dla boomerów, czyli dla mnie i dla ciebie, bo zawsze jakieś dziadki grały. Masta Ace, czy pamiętam grał przecież ten Simon Says Get the Fuck Off, Faroch Mącz.
Tak. Method Man. Tak, był.
Nie wiem, czy dobrze powiedziałem, jeżeli powiedziałem źle po angielsku, to proszę mnie tutaj na dole w komentarzach od razu pocisnąć.
Pheromone. Wyjaśnić.
Michał, rozmawialiśmy tutaj o dronach, rozmawialiśmy tutaj o nagrywkach, że też jesteś człowiekiem, który może nagrać ludzi tutaj w studiu, że twoje plany, jeżeli chodzi o hip-hop, to są niewiadome, jak polska inflacja.
Hip-hop nie, ale nagrać klipy hip-hopowe czy wokalistę to jak najbardziej.
Klipy hip-hopowe. W ogóle ja byłem twoim hejterem strasznym, nie? Ja byłem twoim hejterem w ogóle strasznym, jeżeli chodzi o wideo, bo zawsze pamiętam, mówię, ja pierdzielę, nie? Mówię, wygląda to tak, kręciliśmy te pierwsze teledyski, to tak mówię, aż nagle pod prąd zrobiliśmy teledysk i mówię, i to chyba Babs mi wtedy wysłał kawałek z tego teledysku, bo ja pamiętam, że ja byłem księżniczką wtedy na planie w ogóle, to było w Berlinie i pamiętam, że on mi wysłał w ogóle zmontowany, że my tam tylko parę poprawek zrobiliśmy, ale chodzi, wiesz, ujęcia to, co wy zrobiliście tam, nie?
Za dużo wymaga. No byłeś, nie da się ukryć.
Bo to nie chodzi tylko o to, że wiesz, ty nagrałeś i on, ale chodzi o tą całość, tak, całość, którą wy zrobiliście i zobaczyłem na przykład efekt końcowy, to no mnie to powaliło na przykład, nie?
Koncept tak naprawdę. No nagrywki zupełnie inaczej zawsze plan zdjęciowy wygląda od tego finalnego wideo i jakby trzeba się skupić nad wieloma aspektami, jak światło, jak prawidłowe kadrowanie i tak dalej, żeby to wyglądało bardziej filmowo niż tak, że stoi pięciu ziomków i macha łapami, bo tego bym nie chciał kręcić na przykład.
No właśnie. No właśnie, no. Czy ty już na tym etapie masz na przykład takiego skilla, że jesteś w stanie nakręcić teledysk bardziej profesjonalny niż machanie łapami, czy dotykanie butelki od browara i rzucanie w nim ścianę?
No ja jestem dużo bardziej chętny na współpracę tego typu, żebyśmy mieli w ogóle plan, żeby wyreżyserować klip, aniżeli stanąć i ej, spotkamy się, wypijemy dwa piwka, budżet klipu, paczka fajek i
Tak. Mhm. No właśnie mnie to ciekawi, nie? <laughs> Ale to jest moje akurat hasło, przepraszam. To jest moje hasło, ja tak zawsze mówiłem. Wiesz.
dlatego je przytoczyłem. <laughs> Także
<laughs> Ale słuchajcie, ja myślę, że gdzieś tam jakiś klip, jeżeli chodzi o, tutaj znowu powiem o sobie, ale o moje dokonania, znaczy o moje srania dokonania, ale o to, co ja na przykład zrobiłem teraz nowy numer, to myślę, że niedługo gdzieś tam zobaczymy, jak ten klip będzie wyglądał. Na pewno wyjdzie spod szyldu Hook Studio, jeżeli chodzi o nasze konto na YouTubie. Subskrybujcie, daj ten dzwoneczek, tak?
dajcie dzwoneczki.
Dzwoneczek i coś tam, i jakieś tam komentarze pod spodem. Wiem, że to jest świeży kanał, że tam jest parę subów, ale róbcie, żeby było fajnie.
Jeszcze zapomniałeś o łapkach w górę generalnie, nie?
Róbcie, żeby było fajnie. Aha, łapka w górę, przepraszam.
No, to też podstawa.
Łapka.
Chociaż nie wiem, czy to nie zostało wyłączone, bo kiedyś gdzieś widziałem u jakiegoś youtubera lament, że to chyba zostało wyłączone, więc nie wiem, czy to jeszcze istnieje.
Mhm.
Może YouTube to przywrócił.
YouTube jak polski rap lubi się kończyć. Moi drodzy, czego mogę życzyć Michałowi i czego wy chcecie życzyć jemu, to napiszcie w komentarzach pod spodem. A czego ja mogę tobie życzyć, mój przyjacielu wieloletni?
Zdecydowanie możesz życzyć mi konsekwencji w działaniu, bo czasami mi brakuje tego elementu i no ja wiem, ale tu
A to nie, Marcie, to u nas wszystkich studio tak jest. <laughs> Nie, no żartuję. <laughs> Każdy człowiek tak ma, że czasami potrzebuje odpocząć, tak?
no, to jest prawda, po 4 zapierdalających dniach pracy ciężkiej z klamotami, bo wy tego oglądając nie widzicie, ile sprzętu tu stoi, ale zrobimy jakieś backstage'owe zdjęcie może.
Zrobimy na pewno.
I to trzeba wnieść tu chociażby na drugie piętro, także dużo samozaparcia i też trochę mocy, no na siłownię nie chodzę, ale z klamotami chodzę, więc to mi wystarczy.
No właśnie, aha. Na sam koniec chciałbym tutaj powiedzieć o Michale, jeżeli chodzi o jego jazdę rowerem, tak? To jest bardzo dosyć wyczynowa postać, jeżeli chodzi o rower. Ja pamiętam go z tych czasów, kiedy razem raczej nie mieliśmy dużo ruchu, znaczy mi to zostało, jemu już nie, ale Michał, może pochwal się swoimi takimi osiągnięciami rowerowymi. Ile kilometrów, co z tego przyszło?
Mało, za mało, za mało kilometrów.
<laughs> Dlaczego odstawiłeś alkohol?
Dlaczego? Bo
<laughs>
alkohol odstawiam od 4 lat tylko na pół roku do pierwszego startu w ultramaratonie, także to nie jest, że odstawiłem całkowicie jakby.
Ale lepsze to niż, wiesz, ciągłość finansowa tak zwana, nie?
No tak, no ciągłości finansowej może to też zapewnia.
Dobra, ale może opowiedz o tych swoich dokonaniach, jeżeli chodzi, wiesz, o jazdę rowerem. Ile kilometrów?
Za sobą mam kilka ultramaratonów przejechanych rowerem. 4 albo 5, jeden nieudany, bo nawalił sprzęt, więc wycofałem się z zawodów.
Piąty element.
Tak jest. A jeżeli chodzi o pozostałe, no to były to wyścigi 1200 km, 500, 500 i 400. A tego, którego nie dojechałem, miał chyba 470. Koncepcja jest taka, jechać cały czas, bez spania.
Jazda. Ski!
Po prostu jazda do przodu, zamykają się oczy, ale jedziesz.
Jazda z kupcami. O, <laughs> пожалуйста.
Pażausta.
Może пожалуйста.
Tak, także dajmy spokój z kim, ale jedziemy.
Jebać wojnę, że tak brzydko powiem, mogą mi tutaj uciąć ten podcast, ale wojna jest zła, jebać Putina i Elo Essa. Dziękujemy wam serdecznie, Michał S. Sawina Sawiński z wami.
Arkadiusz Huk, serdecznie pozdrawiamy.
Dziękujemy serdecznie. Do zobaczenia. Ja czekam na Wojtka osobiście najbardziej.
Peace and love.
Elo!